B B B, witam, witam. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, tu Tiger Bonzo was pozdrawia, tego typu, zasubskrybujcie kanał. Słuchajcie, widzowie i ludzie, no, tu film z Moriem się psuje, tego typu. A o co chodzi? Hmm. Film z Morkiem napisał, że jak będziemy w Belgii zrobić streama, to mi wpłaci sto złotych. Film z Markiem, z czego ty zapłacisz? Zapierdolisz rodzicom pieniądze, żeby mi wpłacić sto złotych? Film z Markiem. Już po prostu ból dupy dostajesz, że po prostu ja idę do przodu, to ty do tyłu, tego typu właśnie. Film z Morkiem. Ból dupy tego. A jak się okaże, że będziemy w Belgii i nie zapłacisz, to jesteś frajer. Brak honoru tego typu. Film z Morkiem. To jak? Bo wiem, że nie zapłacisz, bo z czego, jak nie pracujesz. Bo jesteś frajer i ciota. Film z Morkiem. Tego typu. I co powiesz? Film z Morkiem. Kto jest górą? I ty zapłacisz? No ba, jak zapierdolisz rodzicom pieniążki, to tak. Nie wierzę w to. Tego typu film z Morkiem. Że mi zapłacisz sto złotych. Tego typu. Bo jesteś frajer. Tego typu.